Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Pozdrawiam wszystkich, Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić fantastyczną zmianę kolorystyki zdjęcia. Będziecie to mogli wykorzystać, jak widzieliście na początku, zarówno w zdjęciach modowych, jak i zdjęciach ślubnych, jak i zdjęciach portretowych. Także w każdej praktycznie dziedzinie, nawet myślę, że fajnie by wychodziły zdjęcia przyrodnicze, jeżeli jest odpowiednia kolorystyka. Możecie wykorzystać praktycznie wszędzie. I co jeszcze jest fajnego w tym sposobie? Jest on zrobiony na trzech warstwach. Tylko trzy warstwy w Photoshopie są potrzebne, aby wykonać taki efekt. Tak ogólnie kolorystycznie to wystarczy jedna, ale żeby dopieścić ten kolor, jeszcze potrzebujemy dwóch warstw, o czym się dowiecie za chwilkę na pokazanym tutorialu. Oczywiście, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zachęcam Cię do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka, będziesz powiadamiany o wszystkich moich filmach na kanale, bo nie prowadzę tylko i wyłącznie tutoriali, jeżeli chodzi o edycję zdjęć, ale także prowadzę tutoriale dotyczące After Effectsa i Premiere Pro. Dlatego zachęcam do kliknięcia subskrypcji, dzwoneczka i komentowania oczywiście tego, co tutaj zobaczycie. Wskakujemy i pokazuję, jak to zrobić. Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Zmianę kolorów pokażę na zdjęciu ślubnym. Tutaj mam jeszcze przygotowane jedno zdjęcie, całkowicie inne kolorystycznie i tak samo jeszcze kolejne, w którym kolory są troszeczkę inne. Zobaczycie, jak dana gradacja kolorów, właściwie zmiana kolorów wpłynie na te wszystkie zdjęcia i jak można kreatywnie wykorzystać jedno ustawienie zmiany kolorów do właśnie kilku różnych zdjęć o innej tonacji. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to przechodzimy do warstw wypełnienia i wybieramy mieszanie kanałów. Jeśli jesteśmy już tutaj w oknie dialogowym, które nam się pojawi, jeśli mamy wrzucone właściwości tutaj w to okno, to pojawi nam się tutaj. Standardowo pojawia się z boku, dlatego jeśli będziecie to w różnych miejscach mieli, to jest bez znaczenia. I tutaj przechodzimy do po kolei po kanałach kolorów, czyli pierwszy mamy czerwony i na czerwonym Ma być tylko na plus sto procent kolor czerwony, reszta na zero. To samo jeśli chodzi o zielony, plus sto ma być zielony, reszta kanałów na zero. Troszeczkę jest różnica w kanale niebieskim, gdzie niebieski dajemy na zero, zrobił się taki żółty, natomiast zielony na plus sto. I już mamy podstawę naszego koloru stworzoną. Zamykamy okno mieszania kanałów. Proszę bardzo, mamy przed i po. Czyli, tak jak powiedziałem, podstawa kolorów zrobiona. Jeszcze raz przechodzimy do warstw wypełnienia i w tym wypadku jako drugą wybieramy kolor selektywny na samym dole menu i tutaj interesuje nas kanał niebiesko-zielony, gdzie czarny, czernie zwiększymy do dwudziestu. Zobaczcie, jak zwiększamy czernie, automatycznie zwiększają nam się kontrasty w cieniach, dlatego nie należy tego za mocno robić. Tutaj teraz zjadę na minus sto, jak widzicie, liście się rozjaśniły, plus liście się ściemniają tutaj, te zielone, dlatego nie należy, tak jak powiedziałem, tutaj przesadzać, około plus dwadzieścia i mamy ładnie kontrastowe wychodzące cienie. Przechodzimy teraz na kanał szary, czyli neutralny i tutaj zobaczcie, co możemy tworzyć właśnie w tym kanale, jeśli na przykład dodamy niebieskiego. Mamy zafarby w jedną stronę i zafarby w drugą stronę. W tym wypadku zależy nam na oziębieniu naszego zdjęcia, więc na około plus pięć. Karmazynowy. Możecie tutaj, jak widzicie, wedle swoich gustów zmieniać. Tutaj automatycznie dodaję coraz bardziej bajkowych, ale też i mm, takich za mocnych już kontrastów, jeżeli właśnie chodzi o same czerwienie. Dlatego też niewiele zwiększymy, jeżeli chodzi o sam karmazynowy, na około pięć, może siedem. O, osiem się wcisnęło, może tak zostać. I przechodzimy do czarnego. I tutaj zobaczcie, jeżeli damy na plus, to nam bardzo mocno to się zmienia. Jeśli byśmy chcieli wykorzystać to na samej postaci, to musimy to później wyeliminować poprzez zamalowanie pędzlem tutaj na warstwie wypełnienia, ale jeśli będziecie robili akcję, to musi się tyczyć to właśnie tylko i wyłącznie całego obrazu. W tym wypadku nie chodzi mi o nadanie właśnie na plus czarnego, a efektu wręcz odwrotnego, czyli na minus pięć. I tak zostawiam. Jeszcze raz przechodzę do warstw wypełnienia i wybieram jaskrawość. Tutaj, jak zobaczycie, suwak mamy jaskrawość i nasycenie i w jaskrawości mamy tą, te nasze jaskrawości kolorów właściwie i też możemy wedle potrzeb tutaj sobie to robić, to w zależności jakie macie zdjęcie, jak kolorowe. W tym wypadku dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Nasycenie, jeśli zobaczycie, dam teraz na zero, to mamy czarno-biały i przechodzimy, możemy mieć od takich delikatnie pastelowych kolorów po bardzo mocne tutaj zaznaczone kolory czerwone, pomarańczowe i tego typu. W tym wypadku chodzi nam o delikatne tylko te zaznaczenie tych kolorów, dlatego zjadę na około plus pięć i mamy de facto nasz obraz gotowy. Teraz wystarczy z shiftem zaznaczyć wszystkie trzy warstwy, skopiować do grupy i teraz proszę, jeśli zrobimy to tak, mieliśmy zdjęcie oryginalne, takie jest zdjęcie po naszych pracach. I teraz zobaczcie tutaj na tym drugim zdjęciu, kliknę, mamy całkowicie inne kolory, jeśli właśnie chodzi o oddanie tych wszystkich tonacji, chociaż użyliśmy tych samych ustawień, jednak zdjęcie, które posiada inną kolorystykę, da automatycznie też i inny efekt. Teraz włączę na przykład to, które ma dużo odcieni niebieskiego i proszę bardzo, mamy już całkowicie też inny bajkowy efekt na naszych zdjęciach. Jak widzicie, świetny, krótki tutorial, który naprawdę pokazuje rewelacyjny efekt kolorystyczny, który na pewno będzie przyciągał wzrok innych i który jest całkowicie inny i oderwany od tego, co mamy w standardzie, co mamy normalnie na swoich zdjęciach. Dlatego zachęcam do tworzenia swoich też kolorystycznych rzeczy, bo tak jak pokazywałem, można to wszystko edytować w zależności od tego, jakie macie, jaką macie podstawę, jakie macie swoje zdjęcia, kolorystykę swoich zdjęć, nasycenie kolorów, barwy. Możecie to wszystko zmienić i dostosować do siebie. Ja właściwie rzuciłem wędkę, a wy teraz tylko musicie to lekko zedytować i zobaczyć, jak to zrobić, bo de facto to, co u mnie wygląda tak samo, nie będzie wyglądało u was.
Nie przedłużając, zachęcam do obejrzenia moich wcześniejszych filmów, jeżeli ktoś nie oglądał, i zapraszam na następny poniedziałek i następną dawkę wiedzy o edycji zdjęć. Cześć!